Witajcie, z tej strony Kuba. Zaczynamy kolejny odcinek w grze W W E dwa K dwadzieścia cztery w trybie Showcase. WrestleMania trzydziesta ósma i wyjątkowa chwila. Powrót po dziewiętnastu latach Stone Colda Steve'a Austina. Było to dwa lata temu, stosunkowo niedawno, i czas na jego walkę z Kevinem Owensem bez żadnych dyskwalifikacji, bez żadnych zasad. Starcie te w Dallas, w Teksasie, tam gdzie zaczynała się legendarna kariera Stone Colda Steve'a Austina, tam jednak póki co ona się kończyła. Słyszymy gong i rozpoczynamy to legendarne starcie, ten legendarny moment. Chyba każdy go pamięta. To było dwa lata temu, a pamiętam, jakby to było wczoraj, jak rano po WrestleMania od razu odcinek nagrałem, że Cody wrócił, że Austin walczył. Co to była za WrestleMania?
Stone Cold said he was coming to open one last can of whoop-ass on K O, and he wasted no time delivering on the dust off the classics, looking like he hadn't missed a day, let alone nineteen years.
I zaczęła się bijatyka.
Irish whip into the corner nearly turned K O inside out.
Teksański grzechotnik stukł na samym początku tego starcia Kevina Owensa.
Getting off to the champ with a quick instant refreshment.
No i czas na piwko, czas na beer bash tak zwany.
It had been nineteen years since Steve Austin competed in a WrestleMania ring, but he looked as good as he ever had since the fight started.
No cóż, jak na pięćdziesięcio wtedy siedmioletniego zawodnika, no to co jak co, ale Stone Cold Steve Austin naprawdę musiał robić sobie krótkie przerwy, musiał łapać oddech.
If anything, it seemed like K O had really forgotten who he was dealing with.
Wiadomo, że forma i kondycja nie były takie jak podczas jego ostatniej walki w profesjonalnym wrestlingu, która miała miejsce właśnie w roku dwa tysiące trzecim przeciwko The Rockowi na WrestleMania dziewiętnaście. dziewiętnaście lat później z tak wymagającym i świetnym zawodnikiem jak Kevin Owens, walka Stunner versus Stunner, no to po prostu nie mogło się nie udać. Powiem wam szczerze, ja liczyłem na to, że ten właśnie segment zapowiadany od chyba miesiąca wcześniej, czyli oczywiście K O Show z udziałem Kevina Owensa i gościa, czyli Stone Colda, zamieni się w walkę. Były takie plotki, że właśnie Stone Cold będzie walczył, to były przecieki, to były jakieś tam tylko spekulacje, ale nie były to potwierdzone informacje. Ale kiedy usłyszeliśmy od, y, Kevina słowa, że Steve, ja cię zaprosiłem tutaj nie żeby rozmawiać, tylko żeby wyzwać cię do walki, pomyślałem sobie, o cholera jasna, cały A T and T Stadium w Dallas w Teksasie po prostu eksplodował, wszyscy nagle zaczęli skandować yes, yes, yes. E, chwila, na którą w sumie każdy czekał, no i bardzo dobrze, że ona się wydarzyła. Szkoda tylko, że nie zapowiedzia-, nie zapowiedzieli tej walki wcześniej, że nie zapowiedzieli od razu, że s-, będzie walka Kevina Owensa ze Stone Coldem i szkoda, że w tej całej rywalizacji Stone Cold nie pojawił się na żadnym z odcinków ani Raw, ani SmackDown. To Kevin Owens sam tą rywalizację prowadził. Najpierw tam pamiętam, że chyba Setha Rollinsa pokonywał, Rollins też chyba nie miał z kim walczyć na WrestleMania. Tak, to było coś takiego, że na Raw doszło do walki Kevin Owens kontra Seth Rollins, że zwycięzca chyba przeprowadzi wywiad właśnie na tej WrestleMania, przeprowadzi też show, e, w ringu z, e, The Texas Rattlesnake'iem.
No ale jakby nie było, e, wygrał Kevin Owens i to doszło do tej walki, którą w tym momencie odbędziemy, no już odwzorowywujemy. W ogóle fajnie, że te walki są naprawdę starciami, które przecież jeszcze niedawno graliśmy, tak? E, pierwsza walka w tym trybie, Ricky Steamboat kontra Macho Man Randy Savage, WrestleMania trzecia, później Hogan versus Andre. E, więc to był rok osiemdziesiąty siódmy, dopiero przyszedłem na świat dwanaście lat później, a teraz gramy walki, które były dwa lata temu, a w kolejnym odcinku już przeniesiemy się na WrestleManię trzydziestą dziewiątą w Hollywood, gdzie będziemy grać dwie walki kobiet i main event, czyli Reigns kontra Cody Rhodes i to będzie coś fenomenalnego. No dobra, okej, na końcu jeszcze tego trybu chyba bonusowa walka jakaś będzie, z tego co ktoś tam widz wspomniał. Okej, poczekamy, pożyjemy, zobaczymy, co gra nam e, przyszykowała. Dobra, czas na kolejną cutscenkę, panie i panowie.
Austin has been all over Owens from the second this fight became an official match, showing no signs of stopping.
Widzimy, kto rozdaje karty. Stone Cold Steve Austin. Dalej atakuje Kevina Owensa.
Taking the fight to the ringside area seemed like an easy call, but K O finally managed to stop Austin in his tracks.
Łoch, ale kontra.
He was looking to put Austin out right here, Austin through
By sending him looking to put right now.
We want tables!
the table.
No i tak też się dzieje!
Austin was able to reverse the momentum and send Owens crashing through the table instead.
Kto kopie dołki, sam w nie wpada. Przysłowie idealnie poskutkowało w tym starciu i mamy to, co chcieliśmy chyba, <laughs> żeby było.
K O wanted to bring the table into this, and now he was paying the very physical price.
Oczywiście, że klasyczny stół w No Holds Barred meczu to jest coś fenomenalnego. Zawsze stół jest elementem, na który chyba najbardziej czekamy i który najbardziej lubimy spośród wszystkich przedmiotów, które pojawiają się gdzieś tam w ringu właśnie W W E. Ale nie stoły japońskie, Japanese Stables, oj, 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 mogłyby wywołać twarde lądowanie. Kto liznął trochę Botchamanii i <laughs> oglądał trochę japońskiego wrestlingu, ten zna doskonale klimat i wie, jak te stoły grube lubią bywać, ale póki co starcie jest kontynuowane. Kevin Owens wynosi Steve'a Austina, były World Wrestling Federation Champion w niebezpieczeństwie. No i sami widzimy, jak to się kończy. Potężny właśnie Fireman Carry Neckbreaker, no ale teraz okej, mamy no po prostu go uderzyć.
As he had numerous times in his legendary career, Austin was able to hurt Owens again, regaining command of the fight.
Byliśmy w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. No i tym samym przy stole komentatorskim właśnie show się dzieje, ale nie Kevin Owens Show.
With K O dazed, Austin threw him onto the announce table.
The Texas Rattlesnake Show! Łoch!
Remember, Owens had tried and failed to use a table earlier, so now Austin wanted a turn.
Trochę się zboczowało, zgliczowała się teksturka na druku na stół komentatorski, ale to nic.
Austin's plan here was very clear. He was going to beat the hell.
Austin was.
Shout out to my suit, though.
Kolejny Beer Bash.
I was looking. Stone Cold was having his way with K O.
I kolejny łomot.
To Owens' face, Austin was finally ready to bring this back in the ring.
Tak to właśnie robi legenda ery Attitude.
K O needed to turn The tide.
No, sprzedaż pay-per-view i na pewno oczekiwania, gdyby <clears throat> W W E ogłosiło, że Stone Cold Steve Austin wraca do ringu, wraca jako wrestler i wraca jako zawodnik, który naprawdę ma coś jeszcze do udowodnienia. No, to byłoby niesamowite, wiecie, bo zawsze, okej, segment super było zobaczyć, Austin jest w swoim domu przed swoją publicznością, ale gdyby zapowiedzieli wcześniej tę walkę, to byłoby coś fenomenalnego. W ogóle na WrestleMania zupełnie już inaczej by się czekało.
Following up with devastating offense, K O looked to commit Grand Theft Auto.
No ale sam fakt, że to zobaczyliśmy, to marzenie każdego młodego widza.
And now Stone Cold was back, seated in the front. Where the hell was Austin gonna take K O?
No czas na przejażdżkę.
Without stage, a better view of his dismantling of Kevin Owens.
<laughs> Tak jest! Kevin Owens chciał na A T V, chciał na kładzie sobie pojechać, aczkolwiek nawet nie potrafił go odpalić.
We've seen a lot of things from Steve Austin at WrestleMania, but opening a can in this location was brand new.
No cóż, tutaj miał taką rolę trochę półgłupka Kevin Owens w porównaniu do doświadczonego życiowo i ogólnie największego S O B w historii <laughs> W W E. No, nie ma się co dziwić i właśnie tutaj poszły te supleksy, dokładnie tak wyglądały. Ym, akcja wtedy toczyła się w publiczności też, toczyła się na stage'u, walka była naprawdę fajna. Jak na pięćdziesięciosiedmioletniego Steve'a to dał z siebie wszystko i już obiecał sobie, że nigdy nie powie, że już na pewno nigdy do ringu nie wróci. Oczywiście w grę wchodziły ogromne pieniądze za tą walkę, jednak, y, cieszę się, że pierwszy raz w historii, odkąd znam wrestling, odkąd oglądam wrestling, bo mając cztery lata, wtedy kiedy dziewiętnasta WrestleMania wybiła, no to sorry <laughs> bardzo, ale nie miałem prawa, wiecie, oglądać wrestlingu i znać się na tym, tak? I wtedy jeszcze bajki szły, wtedy szły Power Rangersi, Hugo na Polsacie, em, pełno innych oczywiście fantastycznych seriali, bajek i tym podobne, ale głównie to właśnie te Power Rangersi, Power Rangersami się żyło, później już jakieś tam C S I wkroczyło, różne seriale trochę poważniejsze, ale to z biegiem czasu. Ale wtedy jeszcze dwa tysiące trzeci rok, no to pamiętam przebłyski, jakieś flashbacki mam w głowie, właśnie różne bajki i Power Rangersi. To był mój pierwszy taki ulubiony faktycznie, em, serial, no <laughs> taka bajeczka, no <laughs> ale bardzo fajnie go wspominam i zawsze kiedy właśnie myślę o tym, to mam, e, to przed oczami. Tak samo pamiętacie Tajemnicę Smallville na przykład, te seriale, ale je się trochę później oglądało, to dwa tysiące cztery pięć, jak już bliżej było zerówki i szkoły podstawowej, no, ale to jest temat na osobny odcinek. Jakby nie było, wtedy wrestlingu jeszcze nie znałem, więc co ja tam mogłem sobie powiedzieć, co ja tam mogłem sobie pomyśleć, jakby nie było, to fantastyczna ogólnie sprawa z tym, y, m, później była, że my po naprawdę pierwszy raz, e, za naszego życia, odkąd znamy wrestling, możemy oglądać na żywo walkę Stone Colda Steve'a Austina, ale mamy kontrę i stunner w wykonaniu Kanadyjczyka, niedobrze. Oj, aj, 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 Steve został ogłuszony. Stara szkoła kontra nowa szkoła.
A steel chair, K O was going to end Austin, caused K O to hit himself with the chair.
Mamy krzesełko i mamy chair shot.
Another humiliation in a series of them on this night for Owens.
Oj, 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 krzesło się odbiło i trafiło w łeb <laughs> Kevina Owensa. Mamy stunner, czyli tak chyba zakończymy tą walkę, jak ona naprawdę się zakończyła po fenomenalnej, bardzo ciekawej końcówce. Aha, mamy po prostu wykonać pin albo submission, czyli możemy zakończyć walkę w dowolnym stylu, ale Kevin Owens podrywa bark, niestety. Niestety poderwał bark. Oj, czyli wychodzi na to, że starcie jest kontynuowane. No został nam tylko jeden cel, jeden objective do zrealizowania, wygrać walkę, no obojętnie w jakim stylu. No niby normalnie zakończyła się ona przez pinfall po stunnerze, ale skoro gra chce, żebyśmy zakończyli starcie w obojętnie jaki sposób, to dlaczego mielibyśmy tego <clears throat> nie uczynić? Póki co teraz mamy kontrę, tak, łokcie, ręce pracują. Steve Austin, fajną wtedy miał koszulkę z tym logiem czaszki. Yy, no i niby, że tam wiecie, flaga Teksasu z niej wychodzi. Bardzo fajnie, bardzo e, spodobało mi się to. Tak samo cały segment mi się bardzo spodobał. Kiedy Stone Cold Steve Austin wróci do ringu? No nie wiem, sześćdziesiąt lat ma w grudniu, z tego co kojarzę, no to wiecie, nie każdy jest Undertakerem i Stingiem, że w tym wieku ma tak niesamowitą kondycję i tak... Wow! Odpowiedź i to jest kolejny stunner w tym starciu. Muszę kick-outować, co bez problemu nam się udaje. No i cóż, zaraz sobie skończymy walkę i tyle będzie miał K O do powiedzenia na kolejnej swojej K O Manii. Jakby nie było, no to liczę na to, że jest jeszcze Stone Cold, znaczy no na pewno, bo w-, od tamtego czasu w ogóle Stone Cold nie pojawiał się w W W E, dzień później też skopał tyłek Vince'a McMahona. Było to oczywiście nawiązaniem do całej historii postaci Stone Colda. On zawsze od dziewięćdziesiątego siódmego roku miał na pieńku z Vince'em McMahonem, gale Raw, później te wszystkie rywalizacje. No, to się nie kończy, tak, naprawdę, rywalizacja Stone Colda z Vince'em McMahonem, możemy powiedzieć, że nigdy się nie kończy i mamy kolejnego Stone Cold Stunnera, jeden z najpiękniejszych finisherów, e, w historii właśnie tego biznesu i kończymy walkę i kończymy kolejny, kurczę, odcinek. Niesamowite, że ten tryb tak szybko się kończy. Wiecie co, no mógłbym grać naprawdę jeszcze sporo walk, tyle ile jest WrestleMania, czterdzieści. Bardzo się wkręciłem w ten tryb, bardzo on mi się podoba. Im nowsze walki, tym powiem wam szczerze, jest bardzo fajnie. Na przykład ten Firefly i Funhouse match w ostatnim odcinku, walka H B K kontra Undertaker, czy mm, inną walka na przykład o streak. Naprawdę super się gra, mi bardzo się to podoba. No i nic, Stone Cold Steve Austin przed swoją publicznością, tam gdzie stoczył swoją pierwszą walkę w Dallas, Teksasie, tam stoczył póki co ostatnią. Nie wyklucza powrotu, jednak nie wyklucza Stone Cold powrotu do ringu. Y, W W E oferowało mu gigantyczne pieniądze, żeby zawalczył na SummerSlam właśnie z Romanem Reignsem, ale do tego nie doszło.
Czy dojdzie kiedyś? Przekonamy się. Póki co mamy The Rocka, mamy w W W E Logana Paula, pewnie pan Bestia, mister Beast także kiedyś się pojawi, więc jakby nie było, więcej influencerów, więcej legend, więcej e, jeszcze bardziej wrestlingu w naszym świecie wrestlingu. Na pewno na to narzekać nie mogliśmy. Fajna walka, fajne przeżycie. No i cóż, Stone Cold Steve Austin. Piszcie w komentarzach, czy według was jeszcze kiedy, kiedyś wróci i zawalczy. Według mnie nie jest to konieczne, no ale chciałbym, żeby po prostu się pojawiał, chociażby dla samych segmentów. Słyszymy już się jutro w kolejnym odcinku. Cześć!